W okręgu numer 5 wystawiamy przedsiębiorcę, od 24 lat konserwatywnego publicystę. Ukończył z tytułem magisterskim filologię angielską, a ponadto studia podyplomowe z zakresu podatków oraz zarządzania i pośrednictwa w obrocie nieruchomościami. Ma doświadczenie samorządowe, bo pełnił m.in. funkcję zastępcy prezydenta miasta Siemianowice Śląskie. Został również wybrany radnym z tego miasta. Obecnie uważa, że to, co kiedyś stało się nie do wykonania w formule UPR-u, dzisiaj ma szansę zrealizować Nowa Prawica. Brawa dla pana Jacka Matusiewicza.
Panie Prezesie, Szanowni Państwo, proponuję trochę konkretów na temat organu, do którego aspiruję, czyli do Sejmiku Województwa Śląskiego. Budżet około 2 miliardy złotych, z czego większość pieniędzy to albo znaczone, albo odziedziczone po poprzednikach. To znaczy tu lekko poprawię mojego serdecznego przyjaciela, z którym 20 lat temu współpracowałem w UPR-ze, doktora Andrzeja Sielańczyka. 40 szpitali jest na garnuszku Śląskiego Urzędu Marszałkowskiego. DTŚ-ka, aczkolwiek tu województwo śląskie jest tylko i wyłącznie kasjerem, bo te pieniądze przepływają po prostu z budżetu państwa do wykonawców. Dopłaty do kolei, drogi, plus pomniki socjalizmu. Pomniki socjalizmu, które nam zafundowały jeszcze rządy czy samorządy AWS i SLD, bo marszałkowie z AWS i SLD zaprojektowali i wszczęli inwestycje związane ze Stadionem Śląskim i Muzeum Śląskim. W pierwszym przypadku ponad 700 milionów złotych, w drugim 300 milionów złotych. Rzeczywiście w drugim częściowo współfinansowane z Unii Europejskiej. Proszę Państwa, ja jestem miłośnikiem kultury. Jestem kibicem piłkarskim, ale uważam obydwie inwestycje za absurd. Ale niestety my to piwo musimy spijać.
Bo te inwestycje już są rozgrzebane i one są, po prostu trzeba je zakończyć i co gorsza, trzeba będzie dopłacać każdego roku, bo w obu przypadkach będą deficytowe. Komu przeszkadzało Muzeum Śląskie na Alei Korfantego? Nie było wcale przepełnione. Teraz gigantomania. Jestem ciekaw, jak będzie wykorzystane, ile będzie kosztować, ile będzie korzyści z tego. Stadion Śląski. Powtarzam, jestem kibicem piłkarskim. Na tym stadionie przeżyłem piękne chwile, między innymi finał Pucharu Polski mojej ukochanej Gieksy z Górnikiem Zabrze. Taniej byłoby wybudować zupełnie nowy, nowoczesny stadion. Ale powtarzam, to są pomniki socjalizmu odziedziczone po SLD i wcześniej AWS. Szanowni Państwo, nie czarujmy się. Sejmik nosi dumny tytuł Sejmiku Województwa Śląskiego, ale budżet Sejmiku jest porównywalny z budżetem jednego miasta, miasta, w którym w tej chwili się znajdujemy. Tu trzeba zmienić filozofię. I tu ostatnio prezes udzielił świetnego wywiadu na tą okoliczność, który w pełni pokrywa się z moją filozofią. To jest filozofia zgodna z zasadą pomocniczości głoszonej przez papieży. Gmina, miasto, tylko to, co nie potrafią zrobić obywatele. Województwo, region, tylko to, co nie można zrobić na szczeblu lokalnym. Państwo, no to dyplomacja, obronność, policja, dług zewnętrzny i wewnętrzny. Ale pieniądze powinny iść od dołu do góry, nie odwrotnie. I powiedzmy też sobie uczciwie, i to nas różni od ruchu Autonomii Śląska, z którym ja poniekąd sympatyzuję, no bo chciałbym, żeby była samorządność na szczeblu regionów. My tych spraw nie załatwimy na szczeblu sejmiku. To trzeba załatwić na szczeblu centralnym, bo to jest kwestia ustrojowa. Natomiast jeśli uda nam się wprowadzić reprezentację do Sejmiku Województwa Śląskiego, nasz głos będzie bardziej słyszalny.
Będziemy o to krzyczeć, będziemy wołać. 20 lat temu nieopodal tutaj zorganizowałem konwent Unii Polityki Rolnej województwa podówczas jeszcze katowickiego. Było obecnych 300 osób. Wydawało mi się, że już taki wynik jest niemożliwy. Ale jednak Feniks się odrodził z popiołów. Cieszę się, że jestem z wami. Idziemy do przodu, idziemy po zwycięstwo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.